Witam na kanale Meble Forever. Dzisiaj składam łóżko z pojemnikiem, łóżko Passat drewniane. Także pokażę Wam, jak od początku do końca złożyć, żeby było wszystko. Tu mam elementy tylko od pojemnika i od pojemnika zaczynamy. Mamy listwę środkową i jest bez znaczenia, gdzie jest tył, gdzie jest przód, po prostu kładziemy na środku i pasuje wszystko. Boki łóżka, tak, do wewnątrz, tym rantem do wewnątrz, na tym rancie leży płyta od pojemnika. A tutaj na końcu mamy trzy otwory, do których będziemy przykręcać unoszony pojemnik, mechanizm do unoszenia. I te otwory dajemy od zagłówka. Czyli w tym miejscu, gdzie ma być zagłówek, dajemy te trzy otwory. I część zamykająca nam ten pojemnik, część od głowy i część od nóg też jest bez znaczenia, są identyczne, także po prostu możemy sobie dać jak nam się podoba. Albo bez znaczenia, który w którym miejscu, albo który Wam się podoba, bo to jest drewniane. Tak, pierwsze co, przykręcę tą listwę środkową na dwie śrubeczki. Z jednej strony, teraz przykręcę z drugiej strony. Dobra, teraz idę po płyty, przynoszę płyty, włożę płyty do pojemnika i skręcam dalej. Wkładam płytę, a wkładam je wcześniej, z tego względu właśnie, zobaczcie, O, w tym miejscu, żeby ładnie weszło, to jest przed przykręceniem, w tym miejscu jest po prostu wygodniej. Płyta leży wszędzie na rancie, dochodzi, także teraz muszę ją, ten boczek włożyć pod tą płytę i skręcam. I tutaj mamy dwa takie konfirmaty. I na każdy róg po takie dwie śruby i mamy całe łóżko złożone. Przykręcam jeszcze z drugiej strony. Widzicie, już tutaj pojemnik jest dobrze włożony na ciasno. I zaletą właśnie tego łóżka jest to, że teraz tutaj można śmiało chodzić po tym pojemniku. Także nie ma żadnego limitu obciążenia, tak jak w niektórych łóżkach, w których ta płyta jest w powietrzu. I wtedy tam producenci podają 6 czy 10 kg można ubrań położyć w takim pojemniku. Tutaj możecie położyć dosłownie wszystko, co chcecie, bo to leży bezpośrednio na podłodze. A tak naprawdę możecie też nawet i tych płyt nie wkładać. To po prostu wszystko, co będziecie układać w pojemniku, będzie leżało na podłodze. Wszystkie te elementy od łóżka szczelnie dolegają do podłogi, także też kurz nie będzie pod łóżko podchodził, co też jest dużym plusem. Tylko przy składaniu najlepiej jest wcześniej odkurzyć też podłogę właśnie, żeby tego kurzu już tam nie zamykać.
I jeszcze dwie ostatnie i mamy cały pojemnik zmontowany. Dobra. W trzy otwory tutaj wkładamy te śruby. Można użyć młotka. Idę po młotek. Dobra, mamy młotek i elegancko nam przechodzi. I teraz zakładamy, musimy trafić trzema śrubami w trzy otwory. Dajemy podkładkę i nakrętkę na klucz dziesiątkę. Zaraz będziemy dociskać. A, i musimy też zwrócić uwagę, ten zawias musi po prostu w tą stronę musi się unosić. Jak tu jest siłownik, on nam podnosi i unosi nam ten cały pojemnik, żebyście nie zamocowali no, lewego na prawe odwrotnie.
Odwrotnie.
I kręcimy. Zrób cięcie. Śrubę było widać.
I mamy przykręcony ten element. Z drugiej strony robię to samo i zaraz pokazuję Wam resztę. Mamy stelaż. Tutaj ten producent nam daje stelaż w dwóch elementach, także musimy go tylko skręcić w jeden element. Do tego służą takie elementy, które nam utrzymują sztywność całej tej naszej konstrukcji. I trzy śruby, które zaraz będziemy kręcić. I teraz musimy włożyć jedno w drugie i robić to razem, żeby nam się nie zaklinowało. Jak włożyłem, to tu mi wyszło. Dobra, teraz tu wyszło. W dwie osoby jest dużo łatwiej, ale dajemy radę. Trochę sposobem podkładkę umieszczamy w ten sposób, żeby ona należy. Przekładamy i w ten sam sposób, bo ta podkładka, widzicie, ona jest trochę tutaj większa, te plastiki przeszkadzają, także jak wsuwamy je od góry i pokaż tutaj z tej strony. I tutaj właśnie wkładamy i tutaj mamy kontrującą nakrętkę i ją zaraz dokręcimy do końca, jak już włożymy wszystkie śruby i skręcimy i będzie wszystko dobrze.
Z jednej strony musimy sobie przytrzymać, z drugiej strony będziemy kręcić i skręcamy to. Już mamy jedno skręcone, skręcamy pozostałe. Stelaż skręcony leży już na pojemniku. Teraz musimy przykręcić stelaż do ramy. Musimy znaleźć sobie, w którym miejscu są śruby i te listwy. Wyjąć listwy ze stelaża. Na początku trochę ręką przykręcimy i zrobiony. Zakładamy listwę na swoje miejsce i mamy zrobione. Przykręcamy teraz siłowniki. Trzymać i zakładamy w ten sposób. Już mamy założony jeden. Te śruby z takimi kapturkami przykręcamy tylko ręcznie, bo przykręcenie kluczem często kończy się ukręceniem tego gwintu i wtedy jest problem. A tak mamy zabezpieczone wystarczająco, żeby się nic tam nie zsunęło. Zakładamy drugi siłownik.
Sunie. I możemy pierwszy raz zamknąć pojemnik. I tutaj zwróćcie uwagę, to już jest praktycznie element, na którym my śpimy, na tym leży materac. Całe obciążenie z łóżka spoczywa właśnie na tej konstrukcji pojemnika. I zobaczcie, jest stelaż metalowy na ramie metalowej i on leży całościowo na tych deskach, które leżą na podłodze. Także jest to niesamowicie wytrzymała konstrukcja, w której no nic się nie może złamać. Jest to kawał porządnego łóżka i pojemnik do wykorzystania. Teraz przynoszę zagłówek, zanóżek i boki, które pełnią taką funkcję już dekoracyjną łóżka i pilnują, żeby nam nie zsunął się materac na boki. Mamy przyniesiony zagłówek, zanóżek i boki. To się po prostu przystawia, to już nie jest skręcone jedno z drugim. Boki montujemy na samozacisk, na takie kliny. Już Wam zaraz pokażę, jak to wygląda. Dobra, tu już mam. A na tym następnym Wam pokażę. No może z tej strony tak. Mamy trzy takie kliny i takie gniazdo. Musimy to jak kontakt do gniazdka. I czym większy nacisk z góry, tym to się schodzi. Łóżko mamy złożone. Jeszcze nam pozostało przyczepić, zamontować tą rączkę. I to po prostu na taką pętelkę. I już. Można kłaść materac i używać.